Im głębszy wokół nas mrok, to tym bardziej jaskrawym staje się blask objawionej tajemnicy w Fatimie, tajemnicy Niepokalanego Serca Maryi, o którym ona sama powie, że na końcu jej niepokalane serce zatriumfuje. Widzieliście piekło, dokąd idą dusze biednych grzeszników. To są słowa, które rozpoczynają drugą część tajemnicy fatimskiej. Maryja dodaje, że jeśli zrobi się to, co ona nam powie, wiele dusz zostanie uratowanych. Zapowiada, że przyjdzie później, żeby prosić o komunie święte wynagradzające w pierwsze soboty miesiąca. Tak Niepokalana Maryja obiecuje odłożyć bicz wojny na później, jeśli to nabożeństwo będzie propagowane i praktykowane. I jak sama dodaje, to sam Bóg chce ustanowienia tego nabożeństwa, przez które wyciąga do nas rękę, bo chce ułatwić nam drogę dostępu do nieba. Sama istota tego nabożeństwa zostaje objawiona znacznie później i ma to miejsce 10 grudnia 1925 roku w Hiszpanii, w Pontevedra, kiedy siostra Łucja, będąc w klasztorze, ma objawienia Dzieciątka Jezus i Maryi, której serce otoczone jest koroną cierniową. I w czasie tego objawienia słyszy słowa Jezusa. Współczuj sercu swojej Najświętszej Matki, które jest ukoronowane cierniami, jakie przez cały czas niewdzięczni ludzie weń wbijają, a nie ma nikogo, kto by chciał przez akty zadość uczynienia te kolce wyrywać. W podobnych słowach zwróci się do Łucji sama Maryja, wskazując na swoje serce, mówiąc: przynajmniej ty staraj się mnie pocieszyć. I otrzymuje Obietnice dla wszystkich tyczące się nabożeństwa pięciu pierwszych sobót miesiąca, które ma podwójny wymiar. Bo z jednej strony ma on wymiar wynagrodzenia niepokalanemu sercu Maryi, a więc wyjmowania tych cierni z jej serca, na które wskazywał Jezus przez kolejne pierwszych pięć sobót miesiąca, by zadośćuczynić pięciu bluźnierstwom, ranom, które niepokalanemu sercu zadają ludzie, a są nimi bluźnierstwa przeciwko jej niepokalanemu poczęciu, bluźnierstwa przeciw jej dziewictwu, bluźnierstwa przeciw jej boskiemu macierzyństwu i nieuznawanie w niej matki ludzi, wreszcie zniewagi czynione przez tych, którzy wpajają w serce dzieci obojętność, pogardę, nawet odrazę do niepokalanej matki. I piąta to są obraza czyniona przez tych, którzy znieważają ją w jej świętych wizerunkach. Pięć pierwszych sobót, bo jest pięć zniewag. Maryja prosi, aby w tym dniu przystąpić do spowiedzi świętej, przyjąć komunię świętą. Następnie przez 15 minut rozważania towarzyszyć jej w intencji zadośćuczynienia, ale przede wszystkim przyjąć komunię świętą wynagradzającą. Jeśli ktoś jest w stanie łaski uświęcającej, wówczas nie musi przystępować w pierwszą sobotę miesiąca do spowiedzi, jak później wyjaśniał Jezus siostrze Łucji. Wystarczy przyjąć komunię świętą i jeszcze jeden warunek, cząstka różańca świętego. A więc spowiedź, komunia, cząstka różańca świętego i 15 minut rozmyślania. To nabożeństwo ma nas przede wszystkim nauczyć życia w łasce uświęcającej, życia w bliskości Pana Boga. I gdyby ludzie od samego początku to nabożeństwo potraktowali poważnie, to i życie współczesne wyglądałoby zupełnie inaczej. I to jest sednem całego objawienia fatimskiego, byśmy zbliżyli się do Jezusa i uczynili Go swoim Królem i swoim Panem.
Bóg chce ustanowienia tego nabożeństwa, bo chce wyciągnąć do nas rękę. Jan Paweł II uczył, że ludzkość przeżywa dramatyczny moment, który winien ją skłonić do jeszcze większej ufności do niepokalanego serca Maryi, bo w nim przychodzi ratunek z nieba. Jest ono czymś więcej niż tylko elementem. Jest ratunkiem na trudne czasy Kościoła i świata. To niepokalane serce Maryi ocali nas we współczesnych czasach, tak zapewniała siostra Łucja. I dlatego Jan Paweł II mówił o znakach czasu, które mamy nauczać się i odczytywać w świetle objawienia fatimskiego. Bo trzeba zobaczyć, mówił Jan Paweł II, że nigdy wcześniej nie było takiego zmagania między dobrem i złem, pomiędzy potwierdzeniem a zaprzeczeniem Boga. A wszystkie znaki wskazują na niewiastę, która obleczona jest w słońce, ma księżyc pod stopami, a na głowie wieniec z gwiazd 12. Więc wołamy dziś za świętym Janem Pawłem II do tej zwycięskiej niewiasty o serce niepokalane. Pomóż nam przezwyciężyć grozę zła, które tak łatwo zakorzenia się w sercach współczesnych ludzi. Zła, które w swoich niewymiernych skutkach ciąży nad naszą współczesnością i zdaje się zamykać drogi do przyszłości. Kiedy trwa cierpienie Kościoła, kiedy zagrożony jest człowiek, rodziny, małżeństwa, to nie ustaje szukanie odpowiedzi. I tę odpowiedź właśnie odnajdujemy w niepokalanym sercu Maryi, które Bóg przygotowuje nam jako współczesną arkę, w której możemy się skryć przed potopem ateizmu, który coraz bardziej rozlewa się po całym świecie. Odpowiedzią jest nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi, które w świecie chce ustanowić Bóg.
W Starym Testamencie przeczytamy, że Bóg stworzył dwa ciała niebieskie. Pierwsze słońce, by świeciło w ciągu dnia, i drugie mniejsze, by świeciło w nocy. I ojcowie Kościoła w obrazie słońca widzieli Chrystusa, którego światłem cieszą się ludzie sprawiedliwi. A w obrazie księżyca widzieli Maryję, bo ona oświeca grzeszników pogrążonych w nocy grzechów. Jest zbawczym księżycem dla biednych grzeszników. Tak mówił papież Innocenty III, że ten, kto stracił światło słońca, bo pogrążył się w ciemności grzechów, marnując Bożą łaskę, powinien zwrócić się do księżyca. Niech błaga Maryję, a ona użyczy mu światła, aby poznał swój smutny stan. To ona doda mu także siły do wydobycia się z niego. Święty Metody twierdził, że dzięki modlitwom Maryja nawraca się do Maryi, nawraca się w każdej chwili mnóstwo grzeszników. W litanii loretańskiej znajdziemy przypisany jej tytuł Ucieczka grzeszników. W starożytności na ziemi izraelskiej znajdowały się tak zwane miasta ucieczki. I jeśli jakiś zbrodniarz schronił się do któregoś z nich, uciekając przed prawem, wówczas był wolny od zasłużonej kary. Dzisiaj nie ma takich miast ucieczek jak dawniej, ale posiadamy jedno takie duchowe miasto, którym jest właśnie Niepokalane Serce Maryi. I dlatego Bóg chce, byśmy skryli się w Nim i uprosili dla siebie łaskę nawrócenia i łaskę nawrócenia dla grzeszników.
Święty Augustyn nazywał Maryję jedyną ucieczką grzeszników, a święty Efrem jedyną orędowniczką grzeszników i tych, którzy nigdzie pomocy znaleźć nie mogą. Natomiast święty Bazyli mówił, że Bóg dał nam Maryję, aby w niej jakby w jakimś publicznym szpitalu mogli zostać przyjęci wszyscy chorzy, pozbawieni środków do utrzymania. Piękny obraz u świętej Brygidy, gdzie Maryja nazwana jest gwiazdą wschodzącą przed słońcem. Mówi święta Brygida, jeśli w jakiejś duszy grzesznej rodzi się nabożeństwo do Matki Bożej, to jest też znak, że wkrótce przyjdzie do niej Bóg i wzbogaci ją swoimi łaskami. Święty Bonaventura nazywa Maryję gwiazdą morza i opisuje: grzesznicy wypadli z okrętu łaski Bożej. Wyrzuty sumienia, lęk przed Bożą sprawiedliwością miotają nimi jak wzburzone fale. Znaleźli się bez światła, bez przewodnika i zapewne straciliby niebawem wszelką nadzieję. Ale Pan pokazuje im Maryję, gwiazdę morza, i tak do nich woła. Biedni grzesznicy, stojący nad brzegiem przepaści, nie traćcie nadziei. Podnieście oczy ku tej pięknej gwieździe, odetchnijcie i nabierzcie odwagi. <clears throat> Ona was uratuje z tej burzy i doprowadzi do portu zbawienia. Na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. Umierający prymas Polski kardynał August Hlond na łożu śmierci wypowiedział właśnie tę wiarę o zwycięstwie Maryi słowami, że jeśli przyjdzie zwycięstwo, to to zwycięstwo przyjdzie przez Maryję. I ten duchowy testament przejął później kardynał Wyszyński, wprowadzając śluby narodu, które w 56 roku były złożone na Jasnej Górze, a później, kiedy rozpoczęła się peregrynacja częstochowskiego wizerunku po diecezjach i parafiach naszej ojczyzny.